Jak ważne są ubezpieczenia mienia, zdrowia i życia, niestety często przekonujemy się wtedy, gdy musimy z nich korzystać. Kiedy twoje mienie ulega zniszczeniu albo ty wyrządzasz komuś niechcący jakąś szkodę. Kiedy ty lub osoby tobie bliskie zapadają na poważną chorobę lub mają wypadek i trafiają do szpitala, potrzebna jest szybka, najlepsza z możliwych diagnoza albo najskuteczniejsze leczenie okazuje się płatne i bardzo drogie. Kiedy w wyniku jakiegoś nieszczęścia tracisz możliwość wykonywania pracy w swoim zawodzie, wtedy właśnie okazuje się, jak ważne jest właściwe ubezpieczenie. A kiedy zdarza się rzecz najgorsza, śmierć, możesz powiedzieć, wtedy to już nie mój problem. Ale prawda jest taka, że dla twoich najbliższych to może być nie tylko trudny moment emocjonalnie, duchowo, ale również finansowo. Jak bardzo prozaicznie by to nie zabrzmiało. Czy przygotowałeś swoich najbliższych pod takim kątem na to nieszczęście? Czy nie zostawisz po sobie niespłaconych długów, kredytów? Czy twoja rodzina będzie miała w takiej sytuacji jakąś poduszkę finansową, która pozwoli im przetrwać ten najgorszy czas, kiedy zabraknie ciebie? To są pytania, na które szukamy odpowiedzi z naszymi klientami. Wierzymy, że odpowiedzialni ludzie nie boją się i nie unikają rozmów o poważnych potencjalnych ryzykach, które mogą nas spotkać i chcą usłyszeć, jak można się przed tymi ryzykami zabezpieczyć. Stawiamy sprawę jasno. Mówienie jakoś to będzie, mi się nic nie stanie, mam silne geny, jakoś sobie poradzą, to tak naprawdę chowanie głowy w piasek, ucieczka od odpowiedzialności, jaka spoczywa na nas wobec nas, naszych najbliższych. Kiedy chcesz wybudować dom, kupić mieszkanie czy samochód i potrzebujesz kredytu, wtedy się po niego zgłaszasz do banku. Ale w ubezpieczeniach tak nie jest. Kiedy stanie się już coś złego, kiedy zachorujesz i zdajesz sobie wtedy sprawę, że warto by było się ubezpieczyć, często jest już za późno. Żadna firma cię nie ubezpieczy, bo wie, że twój przypadek jest zbyt dla nich ryzykowny. Dlatego warto o ubezpieczeniach rozmawiać wtedy, kiedy wszystko gra. Wierzymy, że człowiek dobrze ubezpieczony to człowiek dobrze przygotowany. Chętnie pomożemy Ci w tych przygotowaniach.